Siemanko, dzisiaj mamy piąteczek, ludzie już się zjeżdżają na X R S Włodawa, e, także bardzo fajnie, bardzo fajnie, czekamy, e, czekamy troszeczkę na deszcz, bo truck już, e, tor się zrobił strasznie suchy, zaczęliśmy już powoli polewać niektóre sekcje i rzeczywiście bardzo pomagają. E, także jak widzicie, sporo ludzi już przyjechało, jest niestety pogoda. Pogoda jest zanosząca się na deszcz, ale tego deszczu wciąż nie ma i my trochę na niego czekamy, bo to na pewno pod-, poprawi, poprawi nam trakcję, bo jest ba-, zaczęło się robić bardzo ślisko. E, a jeżeli nie będzie trakcji, to oczywiście mamy przygotowaną wodę, będziemy dla Was polewać tor, więc na pewno X R S Poland, nie musicie się tutaj o nic martwić, wszystko jest przygotowane dla wa-, dla Was. Piękna robota tutaj ekipy Tomka, e, Tomka z Włodawy, który w zasadzie w niecały miesiąc czy w miesiąc zbudował ten tor. Jak widzicie, tor jest rewelacyjny, brakowało nam takiego toru w Polsce, wreszcie można, wreszcie można do końca wcisnąć, do końca wcisnąć, e, wcisnąć gaz na prostej. Prosta ma praktycznie siedemdziesiąt metrów, e, więc jest tutaj, jest, jest tutaj co robić. E, jak widzicie, tutaj jeździ Wojtek Rzepecki tym zielonym modelem, za nim jedzie Damian Rogodziński. Bardzo ładnie robi tą przeszkodę Wojtek. E, pętla, pętla z tego co wiemy działa, sędziówka działa, podest działa, jest wietrznie, ale co poradzimy, taki jest offroad, także zapraszamy wszystkich, jeżeli macie ochotę, pamiętajcie, możecie jeszcze w niedzielę wystartować. E, jutro mamy kwalifikacje, w niedzielę mamy, e, mamy finały, a w, od rana są jeszcze dwie kwalifikacje dla zawodników, e, dla zawodników, także, także spokojnie zdążycie jeszcze do nas przyjechać, e, więc jeśli macie ochotę, wpadajcie tutaj do, e, do Włodawy. Także pamiętajcie, X R S Poland, dzisiaj mamy piątek, e, i do zobaczenia później. Cześć, hej!